O, zadanie matematyczne. pięć razy cztery. <laughs> Przecież to proste. pięćdziesiąt cztery. Cześć! Bartek Urban, zapraszam do testu Suzuki S X cztery S-Cross. W dwa tysiące szóstym roku Suzuki w kooperacji razem z Fiatem stworzyli wspólne samochody Fiat Sedici oraz Suzuki S X cztery. Był to mały crossover segmentu B, który w opcji miał napęd na cztery koła. Ciekawostką jest fakt, że S X cztery występował również w odmianie sedan, choć ta nie była zbyt popularną wersją, zwłaszcza w Polsce. W dwa tysiące trzynastym roku Suzuki zaprezentowało model S X cztery S-Cross, który wydawać by się mogło, że jest drugą generacją S X cztery, ale tak nie jest. To jest zupełnie inny model, stworzony już bez współpracy z Fiatem i znacznie większy niż poprzednik. S X cztery S-Cross jest ponad szesnaście centymetrów dłuższy od S X cztery i plasuje się już w segmencie C, a nie w B. I moim zdaniem jest też nieco brzydszy, a przynajmniej mi średnio się podoba. Jakoś tak przypomina mi świnkę, gdzie ten grill to taki wielki nos, a duże reflektory to oczy. No nic, to przecież kwestia gustu. Ogólnie sylwetka nowego S X cztery jest dość łagodna, stonowana. Nie ma tutaj krzykliwych czy awangardowych elementów, wszystko jest właśnie takie w miarę spokojne. Taki wygląd ma jednak swoje zalety, nie rzuca się w oczy. I moim zdaniem trafia też do szerszej gamy klientów, a nie tylko do młodych. Ale S X cztery S-Cross ma jednak inne, dużo większe zalety, takie jak praktyczność. Najpierw bagażnik. Kufer ma pojemność czterysta trzydzieści litrów i jest bardzo ustawny. Dodatkowo mamy podwójne dno, a także możemy minimalnie zmienić kąt pochylenia oparcia tylnej kanapy. Dodatkowo pod podłogą jest koło zapasowe, albo jak w moim przypadku zestaw naprawczy z dużym styropianowym wypełnieniem. To spokojnie można wywalić i bagażnik jest naprawdę bardzo duży, jak na tę klasę. Tylną kanapę można oczywiście położyć i uzyskać znacznie więcej przestrzeni. Podłoga wtedy niestety nie jest idealnie płaska. Dodatkowo w kufrze znalazłem gniazdo pod zapalniczkę, haczyk na zakupy, a także zaczepy pod pasy przewozowe. Po bokach są też dwie małe przegródki na drobiazgi. Z tyłu mamy sporo miejsca na nogi, ale niestety mało na głowę. Ja się nie zmieszczę. I to nawet jak pochylimy kanapę. Widocznie sto osiemdziesiąt sześć centymetrów to za dużo. Nasze jedyne udogodnienie to podłokietnik z dwoma miejscami na napoje. Zabrakło złączy czy oddzielnych nawiewów. Również schowek w plecach fotela jest tylko po stronie pasażera, a nie ma po stronie kierowcy. Z przodu jest oczywiście dużo więcej miejsca. Fotel jak i kierownica są regulowane manualnie, a pozycja za kierownicą jest wysoka, przez co mamy dobrą widoczność. Łatwo też się wsiada, bo nie trzeba się schylać czy mocno wdrapywać. Szkoda tylko, że podłokietnik jest regulowany w jednej, poziomej płaszczyźnie. Deska rozdzielcza jest równie prosta co wygląd zewnętrzny. Prosta i łatwa w obsłudze. I momentami niestety archaiczna, jak na przykład zmiana komputera pokładowego za pomocą patyczków przy zegarach. Koniecznie do zmiany, zwłaszcza że w Swifcie jest to już z poziomu kierownicy.
Drugi ekran, kolorowy i dotykowy, jest na środku deski rozdzielczej. Z tego poziomu obsługujemy nawigację, audio, telefon czy ustawienia auta. Jak widać, system ma lekkie opóźnienia, ale są one naprawdę delikatne. Obsługa jest przejrzysta i prosta, czyli taka jak całe auto. To, co mi się jednak mocno nie podobało, to materiały, a głównie skóra na fotelach. Bardzo nieprzyjemnie się marszczy i brzydko wygląda. Pozostałe plastiki są twarde, a środek deski pod mocnym naciskiem nieco skrzypi. Na szczęście kokpit nie wygląda na mocno plastikowy. Pod względem praktycznym mamy miejsce idealne na telefon za skrzynią biegów, potem dwa, niestety dość płytkie i kwadratowe miejsca na napoje w tunelu środkowym oraz zamykany schowek w podłokietniku. W drzwiach zmieścimy dużą butelkę z wodą, a największy schowek to oczywiście ten przed pasażerem. Również w dachu znalazła się skrytka na okulary. Dobra, pora zajrzeć pod maskę. W cenniku na dwa tysiące dwudziesty rok widnieje już tylko jedna jednostka, jeden cztery BoosterJet i to już wspomagana miękką hybrydą. Jednak testowany egzemplarz to jeszcze rocznik dwa tysiące dziewiętnasty i wtedy w cenniku były dwie jednostki, jeden zero BoosterJet oraz jeden cztery BoosterJet, ale obie bez żadnych hybrydowych dodatków. Jak już pewnie zobaczyliście w tytule filmu, ja wybrałem oczywiście mocniejszy wariant, czyli jeden cztery BoosterJet. I to jest właśnie rocznik dwa tysiące dziewiętnasty. Jest to turbodoładowany czterocylindrowy silnik o mocy stu czterdziestu koni oraz momencie dwustu dwudziestu niutonometrów. Dodatkowo testowany egzemplarz posiadał automatyczną, klasyczną przekładnię o sześciu przełożeniach oraz napęd na cztery koła. Taki zestaw pozwala według producenta przyspieszać do pierwszej setki w czasie dziesięć przecinek dwa sekundy. Ale tak jak mówię, według producenta, bowiem rzeczywistość jest zupełnie inna. Tak jest, osiem przecinek sześć sekundy. Ponad półtorej sekundy szybciej niż deklaruje producent. Nieźle, co? Ale S X cztery z tym silnikiem jest naprawdę bardzo żwawy. W ogóle zrobiłem taki test wśród przyjaciół i kazałem się każdemu z nich przejechać, żeby powiedzieli, jaka moc i jaki silnik drzemie pod maską S X cztery. Wyniki były od stu czterdziestu do nawet stu siedemdziesięciu koni. A to o czymś świadczy. Naprawdę, ten silnik w S X cztery jest świetny. Moc jest rozwijana bardzo liniowo, ciągnie od dołu, w ogóle nie czuć turbodziury.
Reakcja na gaz jest bardzo dobra, a skrzynia działa zaskakująco dobrze, szybko i płynnie. Swoją drogą to jest dokładnie ten sam silnik, co w nowym Swifcie Sporcie. I nawet brzmi tak samo dobrze. To znaczy brzmi dobrze jak na S X cztery, a słabo jak na Swifta Sporta, bo w teście ze Sportem wspominałem, że auto w ogóle nie brzmi. Ale w S X cztery taki naturalny pomruk jest wystarczający. Swoją drogą spotkałem raz na światłach nowego Swifta Sporta i nie miał szans ze startu. Z jednego powodu. Padał deszcz. W takich warunkach napęd S X cztery sprawdza się świetnie. Szybko spina tylną oś i mamy bardzo dobrą przyczepność. Niestety, S X cztery też ma wady. Po pierwsze, wspomniana wcześniej skrzynia biegów ma słabo rozwiązany wybierak, gdzie prawie zawsze po odpaleniu odruchowo przyciągałem skrzynię maksymalnie do mnie, przez co wbijałem tryb manualny. Brakuje takiej wyczuwalnej blokady, żeby na M od razu nie wskakiwać. Można to było na przykład rozwiązać jak w innych markach, gdzie lewarek przesuwa się na bok, żeby włączyć tryb manualny. Druga sprawa to zawieszenie, które jak jest obciążone, to jest strasznie głośne i aż dobija. Jak jedziemy bez dużego obciążenia, to jest ok, ale jak jechałem w czterech chłopa, to już dobijało. Ostatnia wada to słabe wyciszenie podwozia. Raz, że właśnie słychać zawieszenie, a dwa to na przykład po wjechaniu w kałużę mocno słychać wszystko przy nadkolach. W ogóle przy prędkości sto czterdzieści kilometrów na godzinę w kabinie również zaczyna się robić głośno. A, i zapomniałem o ogromnej zalecie, jaką ma każde Suzuki. Masa. Otóż S X cztery S-Cross z automatem i napędem cztery na cztery waży tysiąc dwieście trzydzieści pięć kilogramów. Świetna waga jak na tak przestronne i duże auto. Konkurencja jest o dobre dwieście albo i więcej kilogramów cięższa. A to ma ogromne znaczenie. Po pierwsze osiągi, a po drugie spalanie. W mieście cały czas oscylowałem koło ośmiu litrów, a jeździłem bardzo energicznie. Przy spokojnej jeździe schodziłem do siedmiu litrów. Przed podsumowaniem pora na cennik. W cenniku na dwa tysiące dwudziesty rok S X cztery S-CROSS z silnikiem jeden cztery BoosterJet, wspomaganym tą miękką hybrydą, kosztuje minimum osiemdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset złotych. Jest to wersja Comfort z napędem na przód i manualną skrzynią biegów o sześciu przełożeniach. Najtańsza wersja cztery na cztery kosztuje dziewięćdziesiąt cztery tysiące dziewięćset złotych, ale jest to już wyposażenie premium, czyli dopłata do cztery na cztery to siedem tysięcy złotych. W nowym cenniku nie ma też wersji z automatem, ale pewnie lada moment do niego wskoczy.
Na stronie Suzuki wciąż jest cennik na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Na stronie Suzuki wciąż jest cennik za dwa tysiące dziewiętnasty rok i tam najtańsza wersja to silnik jeden zero, za którą zapłacimy sześćdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset złotych. Mocniejszy wariant jeden cztery to wydatek osiemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset złotych, ale za to już jest wersja premium, a nie komfort jak w dwa tysiące dwudziestym roku. Tak czy inaczej, S X cztery S-Cross jest dobrze wyceniony. Suzuki S X cztery S-Cross to nie jest samochód, którym będziecie szpanować przed sąsiadem. To nie jest też auto z wybitnymi rozwiązaniami technologicznymi czy awangardowymi smaczkami. Suzuki poszło w zupełnie innym kierunku i chwała mu za to. S X cztery S-Cross to relatywnie prosta konstrukcja i co ważne lekka. Masa gra tutaj kluczową rolę, bo dzięki niej stuczterdziestokonny silnik bardzo lekko i łatwo radzi sobie z nadwoziem i Suzuki jest bardzo żwawe. Przy tym wszystkim jest ekonomiczne, może mieć napęd na cztery koła oraz jest naprawdę przestronne. Owszem, materiały w środku są twarde, a samo auto do najpiękniejszych nie należy, ale mimo wszystko uważam, że S X cztery S-Cross to świetna propozycja. Bardzo dobre auto do miasta, a nawet i w trasę. To jedno z tych aut, które z pozoru są nudnymi crossoverami, których na rynku jest pełno. Nieco wyższe zawieszenie, plastiki chroniące lakier i opcjonalny napęd na cztery koła. Ale po bliższym poznaniu ma jednak sporo zalet, których z początku nie widać.